Cześć, z tej strony Kodi, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzisiaj będzie challenge dom, yy, gdzie każde kolejne pomieszczenie jest większe o jedną kratkę. Pomieszczenie największe w tym domu będzie na dziesięć kratek, najmniejsze oczywiście na jedną. No i dla utrudnienia ten dom będzie musiał być grywalny dla rodziny, właśnie tak jak tutaj widać. Tą rodzinę sobie wyciągnąłem z biblioteki, e, zdaje się rodzina Delgato. Z tego względu, że tak mi się wydawało, że to będzie fajny pomysł, że tak, będzie, będą tutaj e, dwie dorosłe osoby, tak, mama, tata i dwójka dzieci. E, I dodatkowo jeszcze tutaj właśnie, tak jak widać, jest pies, e, pies i kot, więc też mają właśnie tutaj zwierzaczki. E, no i generalnie dobra, zaczynamy. W takim razie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście dom, dom musi być w miarę grywalny, także oni będą musieli jakby mieć taką możliwość, żeby skorzystać z danych, z danych obiektów. Zaczniemy sobie od tego, że po prostu kolejne, te każde kolejne pomieszczenia zbuduję jako osobne pokoje. Wiecie, o co chodzi, no nie? Że po prostu jedno pomieszczenie, drugie pomieszczenie, żeby było każde większe o jedną kratkę faktycznie. No i teraz w jaki sposób to skleić, żeby to miało sens? No i to jest dobre pytanie, bo też chcę zachować jakby, żeby ten dom, zachować taką zasadę, że ten dom z zewnątrz jednak ma jakoś wyglądać, więc, więc też bez przesady, że tutaj jakieś po prostu wzorki będą na zewnątrz. Przesuniemy sobie jakby całość trochę bardziej tu na środek i właściwie teraz tak patrzę, że to pomieszczenie po środku nie będzie miało okna, będzie to ciemne pomieszczenie i tak się zastanawiam, teoretycznie pasowałaby tu łazienka, ale z drugiej strony może warto w tym miejscu zrobić świetlik. Wow, udało mi się, trafiłem dokładnie w to, w to pomieszczenie, super. I tak właściwie sobie myślę, że dodam jakiś tutaj może taras do tego domu, to już będzie tak jakby dodatkowo, wiecie, tutaj no nie musi to być dokładnie, taras nie jest pomieszczeniem zresztą, więc, więc to nie wchodzi po prostu tutaj do jakby jakiś tutaj dach, dach byśmy zrobili, tylko z tym świetlikiem, hmm. Zróbmy płaski dach po prostu. Zresztą ja, pewnie jak już zauważyliście, najbardziej lubię domy, które mają płaskie dachy, nowoczesne bryły, no i w zasadzie czemu by tego e, też nie wykorzystać akurat do e, tej konstrukcji. Czy tu nawet wyszło, tu cztery, tu cztery, wow, zobaczcie, w ogóle tutaj fajnie ten dach, e, tak symetrycznie ten dom zaczyna w ogóle wyglądać, nie wiem, na razie jestem w szoku, że w ogóle jakkolwiek to zaczyna wyglądać. No ale okej, zastanówmy się teraz nad funkcjonalnością tego w ogóle domu, tylko jeszcze może podniesiemy sobie tutaj na fundamencie i zrobimy ten taras, który miał być zrobiony. Tylko może nie usuwając po prostu przy okazji ścian domu.
Okej, w sumie tak mi się to nawet podoba. Myślę, że teraz trzeba drzwi i okna zrobić i to mniej więcej już nam też określi, w jaki sposób e, możemy e, zaaranżować tutaj te przestrzenie, te e, pokoje w ogóle, który do czego ma służyć, bo na razie to po prostu jeszcze nie mam e, jakby tutaj pomysłu żadnego na to. Myślę, że to pomieszczenie na jedną kratkę można byłoby wykorzystać właśnie jako, wiecie co, takie, że no po prostu z każdej strony drzwi akurat z tego pomieszczenia, żeby, bo wiadomo, że nic tu nie postawimy. No ale żeby chociaż można było z tego pomieszczenia przechodzić do tych tutaj pobocznych. Tylko że z drugiej strony, jeżeli tu wstawię drzwi, teraz tak myślę, no to tutaj w tym pomieszczeniu tu będą drzwi, więc Sim będzie musiał tędy wejść, ewentualnie tu można coś postawić, a dwie kratki zostaną zmarnowane. A jeżeli byśmy dali drzwi z tej strony po środku, to mamy tak naprawdę jedną kratkę, żeby coś postawić i drugą kratkę, żeby coś postawić, więc myślę, że to jest w sumie spoko myśl. Tutaj, żeby jakoś tak yy, więcej miejsca może jakoś tak zrobić, to damy tutaj zamiast drzwi e, po prostu takie otwarte futryny z tej strony i z tej, bo tak wymyśliłem, że tutaj niewiele, niewiele w tym miejscu zrobimy, w sensie no pewnie coś wykorzystamy, ale też jakieś trzeba miseczki e, zwierzaczkom tu zostawić i w ogóle, więc, e, więc zobaczymy, to pewnie jakiś taki będzie trochę korytarz. A tu na przykład można zrobić kuchnię, więc tu futryna będzie, będzie w porządku wyglądała. Tutaj pomieszczenie na dwie kratki, no myślę, że tutaj chyba nic innego niż toaletę, niż toalety się nie zrobi. Więc mamy przejście tak. Wejście do domu, korytarz, tutaj jakieś pomieszczenie, no na przykład może na, na prysznic zrobimy, albo toaletę zobaczymy i albo tu prysznic i to, albo toaleta, bo takiej łazienki, gdzie wszystko się zmieści, raczej chyba nie da rady w tym domu zrobić. Więc po prostu musi być to rozdzielone na dwa pomieszczenia mniejsze. Tutaj zrobimy kuchnię, więc, więc po wejściu zaraz tutaj będzie po prawej stronie od wejścia kuchnia. No ten korytarzyk, gdzie pewnie zmieścimy tutaj jakieś miseczki dla zwierzaków em, i tak dalej. Tu w tym pomieszczeniu to nie wiem, bo tak naprawdę jest ten świetlik od góry. No po pierwsze sypialnia żadna się tu nie zmieści. E, łazienka, łazienka tak naprawdę, no to już lepiej zrobić to w tym i w tym pomieszczeniu, bo tu też nic innego po prostu nie zrobimy niż jakieś tam, wiecie, pojedynczy sedes umywalka, prysznic na przykład, żeby po prostu oni byli w stanie w tym domu jakoś tam funkcjonować ewentualnie. Nie wiem, może gabinet na przykład mógłby tutaj być. Myślę, że w sumie to jest e, ciekawy pomysł, żeby tu był gabinet. I z gabinetu tak naprawdę możemy tutaj jeszcze jedne drzwi zrobić. E, jeszcze jedne drzwi te bym chyba przesunął, żeby zyskać miejsce tutaj na, na tej ścianie, na tych dwóch kratkach po prostu. I z gabinetu może, e, możemy zrobić przejście do, do tego pomieszczenia na, e, na dziesięć kratek, czyli największego w tym domu, więc myślę, że tu warto byłoby w największym pomieszczeniu tego domu zrobić na przykład salon. Więc, więc zostawmy to pomieszczenie na salon. A kolejne drzwi, no do tego pokoju jest wejście, ok. I jeszcze mamy dwa pokoje, do których jak na razie wejścia nie ma.
E, z gabinetu, no nie wiem, nie wiem, czy będzie miało to sens. Na przykład myślę, że generalnie z tego pokoju do tego może być przejście, bo to może być e, pokój e, jeden i drugi pokój e, po prostu dzieciaków. Mam nadzieję, że, że po prostu też wam się jakoś to e, spodoba. I mam nadzieję, że w ogóle mi się to spodoba, ten efekt, bo jeszcze nie wiem, e, jeszcze nie wiem w ogóle jak to, jak to wyjdzie. No i dobra, może dodajmy jeszcze okna, bo jest strasznie ciemno w tym domu, potem damy światła i zaczynamy meblowanie. Więc, więc druga część zabawy tak naprawdę, no bo jeszcze simowie muszą mieć taką szansę, żeby korzystać. No i słuchajcie, no z zewnątrz, z zewnątrz ten dom po prostu w ten sposób, nie? Tak jak widać. Więc czas, żeby się zabrać za wnętrze. Tu pomaluję podłogę sobie na razie, chociaż może, może jakieś, jakieś ładne, jasne drewno, może właśnie to po prostu, albo tutaj jakieś takie deseczki, fajnie, fajnie to może wyglądać. Na razie na wszystkie pomieszczenia. No i tak jak mówiłem, tutaj bym chyba jednak wo-, zrobił właśnie na przykład toaletę. Więc powiedzmy, że tutaj zrobimy toaletę też na jakieś takie po prostu jasne kolory. Tutaj skopiuję chyba tą białą farbę z zewnątrz po prostu i na razie pomaluję wszystkie pomieszczenia jako taka baza, a potem będziemy sobie modyfikować e, po prostu na jakieś inne kolory, jakieś tapety, tak, wiadomo, w pokojach dzieci będzie można coś ewentualnie fajnego zrobić. E, także, okej, i dodajemy sobie jeszcze światło, bo po prostu e, mimo tych okien tutaj nic nie widać w tym, w tym domu. Także dodajemy sobie do każdego pomieszczenia tutaj światło. Ja często dodaję po prostu właśnie tą lampę niezwykle subtelny spodek, ponieważ e, no, ta lampa jest taką e, fajną, prostą po prostu, fajnym, prostym oświetleniem. No i zaraz też będziemy zresztą sprawdzać, e, czy, czy to po prostu działa i czy jest funkcjonalne to wszystko, wiadomo, bo taki jest wymóg challenge'u. Dodamy sobie może jakiś tutaj dywanik. No, taki w sumie kolorowy. No, zobaczymy. Dobra, teraz tak, sprawdźmy, e, sprawdźmy, czy, e, czy simowie mogą korzystać po prostu tutaj z, z tej toalety. Okej, z toalety mogą korzystać. E, umyć zęby, e, ręce, zęby. Ale co, on teraz nie może stąd wyjść?
On tu wszedł, ale nie może wyjść. No to jest tak y, ciekawa sytuacja, że po prostu... Dlaczego ty nie możesz stąd wyjść? Może ręcznik. Okej. Czy teraz możesz? Okej, czyli tego ręcznika tutaj po prostu nie możemy mieć, no niestety. Kuchnię to bym wolał tutaj zrobić tak po prostu w jasnych kolorach, bo dom, e, w małym domu jakieś tam takie, wiecie, bardzo ciemne kolory mogą się średnio, średnio dobrze sprawdzić. Uwielbiam ten zestaw z Avis Kitchen. Generalnie to są bardzo ładne meble. Bardzo ładne te kuchnie z tego da się zrobić. Wszystko ładnie się łączy. Generalnie no bardzo, bardzo fajny zestawik. Faktycznie moglibyśmy powiększyć w sumie tą kuchnię lustrem. Dołóżmy do tego górne szafki. Górne szafki do kompletu to są te. Jakiś okap. W sumie jest tutaj okap. Moglibyśmy dać, dać też ten okap tutaj. Jak w ogóle jest nawet ciężko po prostu cokolwiek tutaj zobaczyć w tej kuchni, bo jest po prostu taka malutka. Jeszcze tak się zastanawiam, gdzie będzie jadalnia. Gdzie oni w ogóle będą jedli. Jest ręcznik kuchenny, wreszcie go znalazłem i w sumie poza ręcznikiem jeszcze możemy dać tutaj ściereczki. W kuchni jeszcze powinna być lodówka. W sumie też mam lodówkę w, do tego zestawu, to pewnie wiecie. W sumie lodówka mogła być tutaj, tylko że oni nie będą mieć w ogóle blatu roboczego, chyba że lodówkę zrobimy w tym miejscu i w sumie no, będą mieć obok kuchni tą lodówkę. Więc, więc myślę, że myślę, że możemy to w ten sposób zrobić. No i jeszcze dla zwierzaków tutaj jakieś, jakieś miski na jedzenie są potrzebne. Koniecznie. O, może tutaj taki, o fajny, fajny tutaj pasuje akurat, jest taki właśnie prosty. I myślę, że wykorzystamy tutaj jeszcze, w sumie na co my możemy tą wykorzystać tutaj jedną kratkę? Może na pralkę? Sprawdźmy, sprawdźmy właśnie, jak to będzie wyglądała pralka razem z suszarką. Myślę, że lepiej w kolorze białym. No, może być. No i co, damy tutaj biurko, o, z tego co pamiętam, to było właśnie takie tutaj malutkie. Zajmuje miejsca, o widzicie, jedną kratkę, więc, więc w porządku. Fotel do biurka. No i komputer, muszą mieć, muszą mieć też komputer. A może dajmy, może dajmy tutaj z żółtą klawiaturą, świetny. No i ten salon. Ten salon, w którym też powinno się zmieścić e, tak naprawdę... Mm, wiecie, co się powinno zmieścić?
A stół, no nie? No właśnie. Tak się zastanawiam, czy, czy, czy tutaj to wgłębienie ma jakikolwiek sens tak naprawdę w salonie. Ten jest trochę średnio pasujący tak naprawdę, ale z drugiej strony jak się dostawi do niego krzesła, to nie będzie tego aż tak bardzo widać. Więc tu możemy sobie, wiecie, co zrobić po prostu jadalnię. Jestem ciekawy, czy o, oni będą mogli normalnie z tego korzystać. Więc no, najwyżej, okej, nie będą mieć w salonie kanapy, tylko będą mieć e, oglądanie telewizora e, siedząc przy stole. No niestety, no nie jest to, nie jest to może zbyt, zbyt takie korzystne dla rodziny i ich kontaktów, no ale bardzo mi przykro. Nie mamy za bardzo innej, innej możliwości. Tutaj jakieś moglibyśmy sobie zrobić zasłonki w sumie w salonie, więc moglibyśmy o taką jedną stronną tutaj po prostu kolorową zrobić w ten sposób. Ale tylko z jednej strony, no bo też tutaj, żeby nie przesadzać po prostu. W roli komody w domu, żeby oni po prostu wszyscy mieli możliwość przebierania się, a po prostu wstawiłbym tutaj taką szafę na, na jedną kratkę właśnie. Tu chyba nie będziemy mieli innego wyjścia, tylko będziemy musieli to po prostu w ten sposób zrobić. Z tego co kojarzę, to oni powinni jakby mieć taką możliwość, żeby na to łóżko się tutaj wczołgać po prostu od jednej strony, wchodzenie na łóżko, także mam nadzieję, że to tak będzie działało właśnie. I tak się zastanawiam, czy też im tutaj nie dać telewizora do sypialni, bo w zasadzie ten kawałek ściany został i tak naprawdę moglibyśmy ten telewizor im tutaj e, sprezentować, więc e, czemu nie? I może jakiś regał na książki w tym domu by się przydał, chociaż jeden. Taki może niewielki, ale jeden. Albo ten. W sumie fajny, fajny jest, tylko ciekawe, czy ma jakieś inne kolory. Fajnie ma. Super. No i jeszcze zróbmy te pokoje właśnie dziecięce, bo w sumie tylko one zostały i tak naprawdę te takie najpotrzebniejsze rzeczy tego domu mamy gotowe. Jedno dziecko tutaj to jest małe dziecko, więc możemy i zrobić tak, tutaj dla tej małej możemy zrobić takie łóżko mniejsze. I w zasadzie to dziecko to też jest małe dziecko, no ale, ale myślę, że tu już może lepiej, lepiej zróbmy mu to większe łóżko, bo w zasadzie i tak te łóżka będzie trzeba by, trzeba by było wymienić. No ale okej, zakładamy, że robimy ten dom na, dla tej rodziny na razie na taki stan, jaki jest aktualnie. Okej, będzie tu, tutaj miał e, swoje łóżko, a może będzie miał też tutaj miejsce na szafkę. E, możemy na razie mu taką tutaj tą kolorową e, zrobić szafeczkę. Tu jest jakieś takie właśnie malutkie biureczko, to może, może to byśmy tutaj zrobili. Te drzwi obawiam się, że, że będą mieli problem z wychodzeniem przez te drzwi, więc możemy je trochę tutaj przesunąć. Jakieś tutaj przybory na biurko możemy mu tutaj postawić. O, generalnie może, może do salonu byśmy chociaż dali taki e, wazonik. Wygląda to całkiem w porządku.
Jeszcze jakieś zabawki w sumie mógłbym się tutaj zmieścić. A, oczywiście książki. O, tutaj tylko może trochę zmniejszymy te książki e, i postawimy na, na tej szafce. To jest trochę za duże, a poza tym trochę bez sensu jak dla niego tutaj. W sumie tu jest do kompletu szafka. Nie wiem tylko, czy ona tutaj będzie mogła stać, czy to nie będzie tutaj zabierało miejsca. No zaraz zobaczymy. Może jakoś da radę przejść przez y, tutaj, przez to miejsce w pokoju, jakie ma do dyspozycji. Może tutaj y, jakaś takie... W sumie to drzewko fajnie to wygląda. Możemy zostawić. E, tu możemy też dołożyć mu te chmurki i balony. Ja jeszcze chciałem właśnie jakąś zabawkę, tylko nie, nie mogę tutaj znaleźć jakiegoś ciekawego... O, może taki kotek. Chciałem właśnie coś tutaj postawić na, na tym... Nie, na tym regale. Nad tym biurkiem tak naprawdę. Nie, no i jeszcze jakieś zabaweczki by się przydały tutaj właśnie tej jego siostrzy, siostrzyczce. Jejku, jakieś trudne słowo. Teraz mi się tak wydaje. Okej, tu wstawimy, tu wstawimy właśnie ten y, kuferek z zabawkami różowy oczywiście. W ogóle może przemalujmy ściany w pokojach dziecięcych, zróbmy jakieś takie kolorowe bardziej. Mm, jaki cute pokoik. Bardzo fajny pokoik. A tutaj dla chłopczyka możemy dać coś, coś bardziej... O, w sumie całkiem fajnie to wygląda, a jak pasuje z tym drzewem w ogóle ta trawka. I te chmurki zresztą też, tylko bym je dał trochę wyżej i jeszcze wyżej. No i super. W sumie całkiem w porządku to wygląda. Nawet e, powiem wam, że ten dom, słuchajcie, no to nie wygląda źle, serio. To serio nie wygląda źle, tu moglibyśmy dać jeszcze coś do siedzenia. Przed domem jakaś ławka podwójna. Która to była podwójna? To jest podwójne. No, w takim wesołym zielonym kolorze może być. Mm, dobra, i tak naprawdę jeszcze tutaj, o, możemy to zrobić w ten sposób. Grill można schować tutaj. No i całkiem, całkiem fajny kącik mają też tutaj właśnie do wspólnego spędzania czasu. Tutaj im damy na stół jakieś przyprawy, więc, więc całość się prezentuje w ten sposób. Ja zawsze lubię jeszcze jakimiś tutaj drzewkami dopełnić po prostu całość, żeby to, żeby to wyglądało po prostu tak mm, ciekawie. Tutaj jakieś takie może iglaste drzewa. Wydaje mi się, że całkiem spoko to wygląda. Bardzo rodzinny domek, mimo że jest mikroskopijny i absurdalnie mały. Okej, dobra, myślę, że myślę, że, że, że tyle wystarczy jak na ten moment. No i teraz dobra, sprawdzamy, czy wszystko, wszystko działa w grze, czy oni mogą ze wszystkiego korzystać. Toaleta była sprawdzona, więc tak naprawdę może wejście do kuchni sprawdzimy teraz. Weź prysznic. No weź, weź szybki prysznic najlepiej.
Sprawdź kuchnię i weź szybki prysznic. Ok, prysznic działa. E, aha, prania na razie nie ma kosza na pranie. Musielibyśmy umieścić tutaj kosz na pranie. Komputery, dobra, gabinet działa jak widać. E, ewidentnie tutaj po prostu korzystanie z komputera jest możliwe. Dzieciaki niech sobie sprawdzą swoje, swoje mm, pokoiki, czyli spać może. Mam nadzieję, że usiąść na krześle też może. E, tutaj właśnie ta mała, czy może w sumie normalnie skorzystać ze swojego łóżeczka. E, oczywiście, że też może. E, niech się czymś pobawi. E, zwierzaki mogą e, prawdopodobnie no tak, napełni e, dla pieska, napełni dla kotka. Zwierzęta mogą korzystać tutaj sobie jeść. Kosz musimy umieścić oczywiście w domu, żeby można było zrobić pranie. Ok, jedno z nich, przy okazji sprawdzimy też szafę. Musi się przebrać, żeby brudne ubrania trafiły po prostu do kosza na brudną bieliznę. Ok. Zrób pranie, włóż do pralki. Co ty teraz robisz? Włóż do pralki. Ok, czyli ona tutaj nie może podejść. Nie no, może podejść. I to jeszcze nawet e, z pieskiem. Nie no, wydaje mi się, że to jednak e, się nie uda w ten sposób. A, a spróbujmy po prostu tu zrobić ten kosz. Zrób pranie, włóż do pralki. Ok, czyli działa, czyli tutaj mamy wszystko ok, w porządku. Oni tu stąd przechodzić mogą, jak, jak widać, ten kosz nie stanowi tutaj problemu. Um, ok, spanie tutaj na łóżku jak najbardziej, więc wydaje mi się, że e, słuchajcie, że wszystko działa tak naprawdę. E, tak się prezentuje w takim razie całość. E, oczywiście dom umieszczę w galerii, więc będziecie mogli sobie pobrać. Jeżeli wam się filmik spodobał, no to oczywiście dawajcie łapki w górę. E, będzie mi bardzo miło też, jeżeli dacie komentarz, napiszecie, jak wam się ten dom spodobał. E, I oczywiście subskrypcja, żeby być na bieżąco z moim kanałem. Tymczasem dzięki za obejrzenie. Cześć!